Niektórzy są pierwszy raz.
I oby nie ostatni.
I oby nie ostatni. Będziemy mieć dosyć długą trasę i jedziemy na Wzgórze Świętego Brunona, bo dzisiaj otwierają tam mazurski trakt rowerowy, po którym mazurska pętla rowerowa, po której będziecie w dużej mierze jeździć dzisiaj i jutro.
Ja już przypilnuję. Pętla. Czyli to drugi dzisiaj. To dzisiaj drugie dokończona jeszcze.
Jak tam, Baśka? Nie poniosło cię?
Nie tu pani poproszę, tutaj.
Trochę pomalutku i wyjechałam.
No to ten pan mi tutaj dezorganizuje.
Nie, tam kapek złapali.
Wiem. Strażnicę północno-wschodnią. Tutaj znajdowało się, i się znajduje, co?
Hitlera.
Ja też potrzebuję.
Jest tu bunkier?
Tu znajdował się telefon.
O.
Strażnica, tu był szlaban. Tu już wjeżdżamy na teren kwatery. Tereny, które dzisiaj zajmuje Mazurolandia, czyli tam Mazury w pigułce. Nie trzeba jeździć po Mazurach, można tu przyjechać, obejść całe Mazury w ciągu 5-6 godzin i wszędzie się będzie.
Tak.
Tu, gdzie dziś Mazurolandia, w czasie II wojny światowej były założone ogrody i oranżerie na potrzeby kuchni Adolfa Hitlera. Ponieważ Adolf Hitler nie jadał z innymi oficerami, nie jadał w kasynie, miał własne menu, bo był, dzisiaj byśmy powiedzieli ładnie, wegetarianinem. Wtedy mówiło się Jaroszem, nie jadał mięsa. Uchwyty do naciągania siatek maskujących, ponieważ cała kwatera, mimo że położona w lesie, miała zabezpieczenie przez siatki maskujące metalowo-plastikowe, które 3 razy do roku były zmieniane. Czyli teraz zielone, jesienią wielokolorowe, a zimą białe. Na dachach tych schronów nie ma płaskiego tego dachu, tam jest klęknięcie.
Ale jesteście wielcy.
No to dawaj.
Nie wystawili, kuźwa, tylko myśmy
To na stronę proszę się. Żebym nie spojrzał w prawo.
A to już my tam właśnie jedziemy.
A co to jest?
To jest taki lekki, lekki budynek, który ciekawostka po wojnie był wykorzystywany jako sklep.
To jest budynek.
Strony mają wysokość 9 metrów, grubość stropu 6. Jest to strop wielowarstwowy. No i one się pojawiły dlatego, że w 1943 roku alianci, a na razie jeszcze nie daje radę, <laughs> że alianci wprowadzili ciężką bombę lotniczą, tak zwanego Talboja, który ważył 5,5 tony. Strony, które miały dwumetrowej ściany i dwumetrowej grubości stropy, były niszczone bezpowrotnie. Szkła jest dużo.
Już połamane.
Tak, możemy tutaj wejść. To jest w miarę cywilizowanie. Jest
Super to wygląda, jak wyburzony na tej części. No. Tam gdzie była ta część. Tak.
Stron Toda. Toda. Ale wytrzymał. No mówię, no wiązanie, jednak wiązanie, zbrojenie trzyma, no.
Mhm.
Zbrojenie trzyma. No co, no studzienka, no przecież.
Kanalizacja.
Znaczy to nie kanalizacja techniczna.
Taka wykształcony facet, nauczyciel. Robił.
Na rozstaju dróg. Ten obiekt, który tu widzicie ledwo wystający, to kotłownia dla tej części, dla strefy trzeciej. Strefa trzecia była najpóźniej budowana w 1944 roku. Tu już widać, że brakowało materiałów albo na materiały.
Domowóz! Super!
Ale fajnie.
Pan z pieśnią! Bracie wszystkie, kurwa! Tam zostawicie!
Grubej rury ją! Grubej rury!
Jak współczuję wieczorem.
Skąd jakiś ten...
Jedzie.
Nie, nie, tu gdzieś stał mniej więcej w tym miejscu. Na tle tego, nie? Wiesz, że ten schron cały, tą ścianę. Tu nie pamiętam jakoś, ja stawałem chyba tutaj, a kolega robił stamtąd zdjęcie, niestety świętej pamięci. I zdjęcie tak samo mam i ta wysoka ściana w ogóle z wystającymi prętami. No to też jest...
O, teraz już może ci popsuł. <laughs> Teraz już masz dwie latarki.
Teraz robimy dwie.
Była jedna, masz już dwie.
Zobaczymy, czy 39,01.
Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. Huku dział, ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Nagły huk w uszach grał i już atak trwał, to fregat uzbrojony rzędem setkę dział. Czarny dym spowił nas, przyszedł śmierci czas, krzyki lament mych kamratów przerywany ogniem katów. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. Huku dział, ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Ciepła krew poleje się strugami, wygra ten, kto utrzyma szyk. W huku dział, ktoś przykryje się falami, jak da Bóg, ocalimy bryg. Pocisk nasz trafił w maszt, usłyszałem trzask, to sterburtę rozwaliła jedna z naszych salw. Czarny dym spowił to znów piratów złość pod rufy nam powiało, a fregatą w mordę noc. Nad brzegami goni nas czyjś zbłąkany głos. Nad brzegami ognisk blask, w wodzie nocą lśni. Tak zaczyna się ten czas wakacyjnych dni. Nie zabieraj z sobą nic, nawet słów, na cóż bagaż ten. Ruszaj z nami, skoro świt, ruszaj tam na mazurski rejs. Jak powracający chwal, cieniem tym będzie wracał z nią. Wracał, żeby jeszcze raz wrócić z nią.